Moja żona prosiła mnie o kupienie mięsa. Skoro już kupiłem, to idę zapłacić.
Dzień dobry.
O cześć Ela. To ty tu pracujesz.
O Boże, co ty, Igor, tu robisz?
A nic, kupuję żonie zakupy. Jest szalona.
Kupiłem ci wszystko, co chciałaś, ziemniaki, pierwszy kalafior.
Jak to kalafior? Kurwa, miałeś kupić brokuła. Ty cwoku.
To ja ile razy ci mówiłem, napisz to na kartce.
A ja ile razy ci mówię, żebyś pamiętał, mózgu nie masz.
Dobra, już przestań, jeżeli chcesz brokuła, to sama idź do sklepu.
Ja sama. Ty chyba ocipiałeś. Przecież mam chorą nogę.
Ty masz chorą nogę. A to ciekawe, a kto się wywalił pierwszy potuku talerze na ślubie Rafała?
Przepraszam, byłam pijana, ale pierwszy taki idź do sklepu po brokuła. Przecież mam brokuła w lodowce wczorajszego, no zajebiście. Igor, tak sobie pomyślałam, że nam brakuje samochodu.
Nie ma mowy.
A niby dlaczego?
Czy ty wiesz, ile jest to kasy?
O Jezu, jakoś wezmę pożyczkę.
Aga, przecież.
Powiedziałam, będzie samochód pierwszy, kropka.
Ty nawet kuźwa nie wiesz, ile to kosztuje. Mam dla ciebie niespodziankę.
Jaka? Juhu, juhu. Jaki piękny. Muszę się nim przejechać.
Ale ty nie masz prawa jazda.
Dupa tam.
Tylko uważaj.
Aaaa.
Aga, co się stało?
O kurwa nie.
Jak ja wiedziałem, że będziesz miała wypadek, a mówiłem. Bez prawa jazda nic nie rób. No i masz.
Nie wkurzaj mnie. Bo to przez ciebie.
Jak to przeze mnie?
Ten samochód był do niczego. O!
Ja sobie stąd idę, chciała z samochód.
Igor, ty cwoku, chodź tu. Igor, ja mam takie pytanie, bo ja jestem gruba, tak mi się wydaje.
Oj skarbie. Skarbie, nie jest wcale prawda, jesteś piękna.
Igor, przestań mnie komplementować, jestem gruba kurwa.
No i wylałaś ciasto.
A mnie to nie obchodzi. Jestem gruba, nie, nie.
Skarbie. Skarbie, nie jesteś gruba.
Dobrze. Ach. Śniadanko pyszota.
Zobacz skarbie, oto moja szefowa.
Dzień dobry. Przepraszam, ale teraz jem śniadan.
Igor, czy to twoja żona?
Magdo, tak. To żona piękna Aga.
Jaka piękna kurwa. Przecież to brzydka gruba baba.
Ciszej Magda. Magda, co zrobiłaś, kochani?
Igor, a co gdybym miała dziecko?
A co ty jesteś w ciąży?
Nie, nie jestem.
No to super. A już się bałem.
Ale za to będę miała do pilnowania dziecko.
Hech. Niby o kogo?
Moja sąsiadka daje trochę, żebym popilnowała, bo ona idzie do Bydgoszczy.
Mam nadzieję, że się przekonasz, że dziecko to jest odpowiedzialna praca.
Ojeju, ale słodki, zobacz, kto tu jest, kochanie, jesteśmy u ciebie w domku, tak. Mówię ci, ten mały Sebastian był taki kochany.
No na pewno.
Oj dobra, nie martw się, idę spać. Powiem ci, że cały czas o tym myślę.
O czym?
O tym słodkim Sebastianie.
Mam wrażenie, że mówisz ty już 1 3 7, 37, 73, 38, 33 razy.
Dobra, chodźmy spać.
Aga, proszę o wyjaśnienie, kogo to dzieci. Co ty przez szkole robisz?
Chciałam ci powiedzieć, że to nasze dzieci.
O kurwa.
Czas nie będzie na nas czekał, więc wybaczmy sobie to, co było w nas złe. Nie umiem żyć bez ciebie, teraz dobrze to wiem.
Dnia 7 listopada telewizja PTN zamieszkała w grupie domowej telewizji. Wkrótce ujawnimy więcej informacji na ten temat.
Ach, śniadanko.
Igor, ty kurduplu.
Czego wariatko? Ahaha.
Ja chcę jechać na wakacje.
Nie, to ty chyba żartujesz.
Czy ja kiedyś ruszę się z tego domu? Kuzwa, nigdzie nie wychodzę od pół roku.
Jakie pół roku, co ty p***sz?
Mamy iść na wakacje moich marzeń.
Powiem ci jedno i bardzo cię przepraszam za to, co powiem, ale twoje marzenie mam głęboko w dupie.
O ty cholero. Zamknij tego ryja. Chcę spać. Igor, ty kurduplu.
Dobra, jedziemy na wakacje.
Skąd wiedziałaś, że ja chcę jechać? Dziękuję, jupi.
Zobaczymy, gdzie można pojechać. Tak tu.
O kurwa, jak ja się nie mogę doczekać.
Ja też. Hi.
Uwaga! Dla peronu trzeciego.
To nasz.
Zapraszamy do wyjazdu wakacje marzeń.
Nie no, nie wierzę, że ja jadę na wakacje. Juhu, juhu, juhu.
Agnieszka, proszę cię usiądź, nie kompromituj się teraz.
Proszę cię, zrób to jeszcze raz.
Juhu, jadę na wakacje, juhu, juhu.
Proszę stąd wyjść. Nie no. Tak być nie będzie. Wypierdalaś z tą kamerą, sio.
Ale pięknie.
Ja pójdę po drinki.
Mamo.
Ja nie jestem twoją mamą.
Mama.
Ja nie jestem twoją mamą, ty idiotko, w pizdę stąd. Ojejku, przepraszam. Nie chciałam. A ty znowu na tym laptopie.
Oj tam chyba mogę, planuję zrobić sobie tatuaż, mówiłem.
Nie będzie żadnego tatuażu.
A za niby dlaczego?
Bo ci nie stać, a po pierwsze. Zalej mi po loda, ale już.
No i jak według ciebie było?
Super, jedziemy tam znowu za tydzień.
Proszę nie.
N.
Sobota w 7+. W następną sobotę spędźcie dzień z szaloną Magdą i jej historiami. Dzień z szaloną Magdą, już w sobotę o 11 w 7+. Jutro w 7+. Już jutro pokażemy nową produkcję Starsatu pod nazwą Dzieci w necie, gdzie tematem odcinka będzie użytkownik pod nazwą Radek Radek. Dzieci w necie, premiera jutro o 20 w 7+.
O Boże! Jaki piękny poranek.
A która godzina to, Igor?
Kochanie. Jest 7 rano, środa.
O kurde. Spóźniona do pracy jak zwykle.
Aga. Ja żartuję, jest sobota.
Kurde, jak zwykle.
Nie jesteś spóźniona. Dziś jest sobota.
Pamiętaj. To już za miesiąc.
Co jest za miesiąc? Bo ja nie wiem.
Mojej 24 urodziny. Chyba nie zapomniałeś.
O kurwa. Hejka. Posłuchajcie, mam problem. Niedługo są urodziny Agi. A ja nie wiem, co mam dać za prezent.
Kurde, sama nawet nie wiem, co mam jej dać.
Może kup jej jakieś fajne spodnie. Bo wiesz, butów ma prawie milion.
Albo spytaj się, jakie ma marzenie. I postaramy się je spełnić.
Słuchajcie. To jest fajny pomysł. Tylko że ona może coś podejrzewać.
Ja myślę, że możemy zrobić imprezę w restauracji.
Ale ja nie mam tyle hajsu. Gdybym miał, to bym tak zrobił.
Może kup jej pełny zapas kosmetyków, widziałam, że jest jakaś przedsprzedaży taki fajny eyeliner.
I to jest myśl. Właśnie zamówiłem ten eyeliner na Allegro. Także to był fajny pomysł.
Teraz pogram se na laptopie.
Kurde. Jakie ciężkie te zakupy. Ale się zmachałam. Powiem ci, że fajne zakupy mam, kupiłam pizzę, to może sobie razem zjemy, co Igor?
To fajne. Dawno nie jadłem pizzy.
Aha, i też jutro pójdę do sklepu po fajne jakieś spodnie na moje urodziny. Bo mam wszystkie spodnie dziurawe.
A ja będę mieć czas, aby zrobić niespodziankę dla mojej Agi. Czyli upieczenie tortu.
Ale fajna ta bluzka, chyba ją kupię.
To jest najlepsza bluzka marki Fuchs. Wie pani, ja chciałam tylko kupić spodnie na moje urodziny.
Szybko, szybko, szybko. Kurde, nie mam czasu. Dobra, wstawiamy do pieca.
Teraz idę do kasy.
Idę teraz się ubrać. Bo są dziś urodziny Agi.
Ciekawe, co Igor zrobi na moje urodziny. O Boże, co się stało z Igorem?
Chyba nic.
Szybko, szybko, nie może być większego ognia.
Jak ty mogłaś spalić mieszkanie?
No ale...
Posłuchaj, jestem wściekła. Bo spaliłaś fajne mieszkanie.
Wszystkiego najlep. Ojej. Zwiedł kwiat. Dlaczego?
Ale jestem zaskoczona.
Czyli podoba ci się.
Tak. Bo po raz pierwszy przypomniałaś, że mam urodziny.
Wszystkiego najlepszego, Aga.
Dziękuję. To są piękne urodziny.